Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj omówimy oznakowanie pojazdów pożarniczych. No i mamy następujące rodzaje pojazdów pożarniczych. Mamy gaśnicze oznaczone literą G, specjalistyczne oznaczone literą S, przyczepy pożarnicze P. Klasy pojazdów samochodowych w zależności od maksymalnej masy rzeczywistej MMR. Klasa lekka L, klasa średnia bez oznaczenia, klasa ciężka C. Wyposażenie pojazdów gaśniczych. A. Autopompa podawana w jednostkach hektolitry na minutę. B. Zbiornik wodny podawany w metrach sześciennych. M. Motopompa hektolitry na minutę. PR. Ładunek proszku w kilogramach. SN. Śniegowy w kilogramach. Wyposażenie pojazdów specjalistycznych. D. Drabina. H. Podnośnik hydrauliczny. W. Wężowy. Z. Zbiornik wodny. DZ. Dźwig. ON. Oświetlenie. OP. Operacyjny. DE. Dowodzenia i łączności. KW. Kwatermistrzowski. PGAZ. Ze sprzętem ochrony dróg oddechowych. KN. Kontenerowy. RT. Ratownictwa technicznego. RW. Ratownictwa wodnego. RCH. Ratownictwa chemicznego. Podział samochodów pożarniczych. Samochody ratowniczo-gaśnicze, samochody z drabiną mechaniczną lub podnośnikiem hydraulicznym, samochody ratownictwa technicznego, samochody sprzętowe ratownictwa chemicznego, samochody dowodzenia, samochody do przewozu osób. Przykładowe samochody gaśnicze.